Poszło.
Może chodziło mu o tę butelkę? Co, przeszła ci ochota?
Nieźle. No dalej. Trzymaj.
Mleko! Szyszka! Ślimak! Trusia! Koszyczek! Bździna! Ha! Jak to brzmi! Król Gardik kupił królowej Brugę korale koloru koralowego.
Już się nacieszyłeś?
Moje ulubione słowa! Życie bez napawania się brzmieniem bisiora racicznicy jest jak lizanie ślimaków przez sukno. Dziękuję ci zatem, szlachetny, kimkolwiek jesteś. Bywaj w zdrowiu.
Zaraz, zaraz. Ja ci pomogłem, więc ty też mi pomóż.
Chcesz zamienić ten piękny akt altruizmu w ordynarne kupczenie przysługami?
Jak to się stało, że straciłeś głos?
Jednego razu budzę się i normalnie chcę pośpiewać z drozdami, a tu się okazuje, że nic z tego. Próbowałem, aż o mało nie dostałem wylewu. Potem poszedłem do wsi, bo wieść niesie, że nowa czarownica czyni cuda. Ale ludzie zaczęli krzyczeć dusiołek, dusiołek i poszczuli mnie psami. Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Ani trochę.
No właśnie, po mojemu to sprawka wiedźm, no bo kto inny mógł mnie zaczarować? Jeden znajomy kos pomógł mi znaleźć głos, ale i tak nic nie mogłem zrobić.
Czemu nie poprosiłeś znajomej wrony, żeby ci oddała butelkę?
Przecież wrony służą wiedźmom, nikomu nie pomagają.
Zastanawiam się, jak można zamknąć głos w butelce.
No, ja też się zastanawiam, bo to głos nad głosami. Czasem jak ten strumień leśny, a czasem jak grom. No i nie oszukujmy się, gadam tyle, że z beczki by się przelało.
Ktoś posłużył się potężną magią dla kaprysu albo ze złośliwości. Szukam młodej, szarowłosej dziewczyny. Widziałeś tu taką?
Czy widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego. A tu jak nie huknie, jak nie gruchnie! Znikąd pojawiła się dziewucha. Młoda, szarowłosa, a na dodatek ranna i zziajana. Pobiegła w stronę chat, gdzie mieszkają dzieci. Pędziła, jakby ją wiedźmy goniły. Wołałem za nią, <sighs> ale nie słyszała.
Co wiesz o wiedźmach?
Są stare jak ta puszcza. Złośliwe, pamiętliwe, nie trzeba wchodzić im w drogę.
A jeśli ktoś wszedł im w drogę?
Mogą zabrać głos, mogą zabrać życie, zależy od ich kaprysu. Są wredne, ale na swój sposób dbają o tę ziemię i o ludzi. Ponoć nigdy nie łamią raz danego słowa, ale trzeba uważać, o co się je prosi. Nie spotkasz ich, dopóki same tego nie zechcą. Ale pamiętaj, że słyszą wszystko, co dzieje się na moczarach.
Byłem w wiosce na bagnach i spotkałem kobietę, która mogła być wiedźmą.
Nie wydała ci się obłąkana?
Całkiem stuknięta.
Uff, czyli to nie ja jestem dziwny. To żadna wiedźma, tylko babina, która opiekuje się sierotami. Twierdzi, że wymyśliły mnie dzieci.
Sierociniec na bagnach?
A co masz do bagien? Mieszkam tu całe życie i polecam każdemu.
Skoro pobiegła w stronę sierocińca, to może opiekunka albo dzieci jednak coś wiedzą.
Babcia nie rozmawia z obcymi. A ty jesteś obcy.
A tobie powie?
No niby potrafię z nią rozmawiać. Niech będzie. Pomogłaś mi, to nie będę burakiem i też ci pomogę. Chodźmy.
Uważaj!
Zaraza.
Uważaj!
No, ile mam czekać? Ależ wieje.
W porządku, teren czysty, ani pół wiedźmy. Zaśpiewam babci, to ją uspokoi. Słońce zaszło, słowik umilkł, światło już się mroczy. Księżyc pełza za okiennic, sypie piaskiem w oczy.
Ty, to ty znowu mówisz?
Mam wrażenie, że gdzieś zgubiłem oktawę. Wrócę do siebie, to poszukam.
Nie wolno ci tu być, Janku. Nie możesz tu przychodzić.
Spokojnie, babciu, nie wolno ci się denerwować.
Dziewczyna, o którą pytałem wcześniej.
Babcia mu wybaczy. Ten osobnik koniecznie chce się spotkać z paniami.
Och nie, nie wolno!
Proszę, to bardzo ważne.
Osobnik się zamknie. Babcia łaskawie mnie wysłucha. Odnalazłem Jagienkę, jak przepadła? Odnalazłem. Spędziłem Gniewkowi gorączkę? Spędziłem. Nigdy nic nie chciałem, nawet za głos nie mam żalu. No to teraz czegoś chcę. Niech babcia mu pomoże, temu osobnikowi, bo wiem, że będzie mnie dręczył noc i dzień, nawet przy kupie. Dziewucha mu zginęła, a nóż widelec panie pomogą znaleźć.
Janku, skoro tak prosisz, pomogę mu. Chodź za mną.
Janek to dobry chłopiec, dobry. Cóż, panie go nie lubią, nie. Parszywy stwór, mówią, nie lubią go.
Kim są kobiety na gobelinie?
To są właśnie panie. Wszechpotężne, piękne panie! Przybywajcie na wezwanie! Marny człek przed wami stanie!
Jak śmiesz zakłócać nam spokój, kobieto?
Ktoś przez ciebie przemawia?
Nie brzydki i na dodatek nie głupi. Gdzież to się taki uchował?
Wiem, że spotkałyście się z szarowłosą dziewczyną, której szukam. Gdzie ona jest?
Jaki wyrywny.
Może lubi tylko szarowłose.
Ta dziewczyna jest moją przybraną córką.
<laughs> Jeżeli ponętna, to nie przeszkadza.
Mnie przeszkadza.
Jaki wrażliwy. Burzy się jak piwo w kadzi.
Lubię takich.
Opowiedzcie mi wszystko o waszym spotkaniu.
Prosto z mostu. Może to i lepiej. Powiedz mi, czy masz jaja? Lękasz się leśnych bestii.
Ciężkie czasy nastały, białowłosy. Człek wystąpił przeciw człekowi. W ziemię wsiąka krew. Zło jest silniejsze niż kiedykolwiek.
Ciemna moc odrodziła się w pobliżu Sztygarów. Karmi się nienawiścią i pogardą. Zniszcz bestię, a my będziemy wdzięczne. Powiemy wszystko o szarowłosej panience.
Ciemna moc? Potrzebujecie błędnego rycerza albo łowców czarownic, nie wiedźmina.
Wszystkiego dowiesz się od sołtysa ze wsi Sztygary. Pamiętaj tylko, żeby po wykonaniu zadania wziąć od niego zapłatę. A teraz nasza służka przyniesie ci sztylet.
Sztylet? Po co?
Pokaż sztylet, a sołtys będzie wiedział, że przychodzisz od nas. Pomoże ci we wszystkim.
Porozmawiam z tym sołtysem, ale niczego nie obiecuję.
Ruszaj się, kobieto! Podaj kawalerowi sztylet.
A ty, białowłosy, wróć, gdy wykonasz zadanie.
Tak, pani. Dobrze, już idę. Sztylet. Muszę przynieść sztylet. Sztylet. Daję. Tutaj masz sztylet. Panie kazały ci dać ten sztylet. Zapłatę od sołtysa położysz na głazie. Łysy głaz. Głaz łysy. Głaz wie. Głaz słyszy. Idź, nie strasz moich dzieci.